Rozstawiamy jak najszerzej. Wygodna pozycja, nadgarstek bark. Pilnujemy przeprostów. Jak najszerzej. Dajemy na razie sobie ręce z przodu, bo troszkę przed rozciąganiem dodamy mobilizacji w biodrach, czyli będziemy przesuwać się do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Ważne jest, jak idziemy do tyłu, żeby zadzierać pośladki, lędźwia są w lordozie, tak? Czyli nie podwijamy, staramy się zadzierać. Jest wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Do tego dodamy sobie rotację wewnętrzną. Hop. Jeszcze 4, 4, 3, 2. Fajnie mieć lustro z boku, wtedy widzicie, że zakresy się poprawiają. No jak już po takiej mobilizacji powinniście poczuć troszkę więcej luzu, czyli jak możemy, rozstawiamy troszkę szerzej. Jeśli czujemy nadgarstki, zmieńcie sobie ustawienie, oczywiście też w zależności od napięcia przedramion, a wtedy rozciągamy też przedramiona. Nie blokujemy łokci, można też na pięściach. Dostosujcie tutaj w miarę swoich możliwości. Stopa jest w rotacji, tu jest kość tak goleniowa akurat, piszczelowa w rotacji zewnętrznej. Jeśli jest to niewygodna pozycja, możecie ustawić stopy luźniej, w komforcie. I dodamy znowu pira, czyli pracę poizometryczną mięśni, napięcie mięśni w izometrii plus rozluźnienie, relaksacja. Jest to bardzo efektywna metoda, naprawdę przynosi super efekty i też krótka. Dodajemy napięcie przez to, że będziemy wciskać oba kolana w podłogę, jakbyśmy chcieli tą podłogę przybliżyć do środka, tak? Jedno kolano, drugie. 20% pracy. To nie jest maks, czyli 20% napięcia. Czujemy napięcie wewnętrzne, bo tu rozciągamy przywodziciele, spinamy sobie pośladki, nie wisimy, aktywna obręcz barkowa. Liczymy 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy, zwiększam zakres przez to, że cofam biodra do tyłu, ale pilnuję, żeby nie podwijać miednicy, tak? Tu jest odwrotny ruch, czyli zadzieram pośladki, miednica w przodopochylenie. Nic nie robię. Oddychamy, rozluźniamy się.
Czyli 20 sekund, możecie mieć zegarek, możecie też sobie liczyć. Czy jak liczyliśmy do 8 w trakcie pracy, liczę do 16 w trakcie pauzy. Ok, i znowu napinam, czyli przybliżam sobie podłogę. Wewnętrzne uda, tak, strona uda napięta, 20% pracy, spinam pośladek. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Luzuję, zwiększam zakres. Powinniście czuć, że puszczam. Jeśli nawet nie uda się zwiększyć zakresu, to powinniście poczuć większe rozluźnienie, czyli mniej ciągnie. Pilnuj, żeby nie wisieć. Aktywna obręcz barkowa, łopatka lekko cofnięta do tyłu, długa szyja. Jeszcze raz, tak, bo tu minimum 3 powtórzenia do 5. Czyli znowu napięcie 20%, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniam, zwiększam zakres. Po rozciąganiu aktywujemy sobie.